Witajcie serdecznie, czytelnicy i widzowie gameplay kropka p l. Dzisiaj pokażę wam drugi epizod do drugiego Half-Life'a. Ja sobie pogram, a wy będziecie sobie pewnie wspominać pewne rzeczy. A dlaczego tak jest? Ano dlatego, że epizod drugi miałem odstawiony na półki od dłuższego czasu i nie miałem z nim styczności. Możecie mnie nazwać teraz jaskiniowcem albo człowiekiem zakutym w lodzie, no ale nic nie poradzę na to, że mam kilkadziesiąt gier na Steamie i nie wiem, w co zagrać. Podobnie jak kobieta wchodząca do hipermarketu i próbująca kupić śniadanie, a wychodząca z całym wózkiem pełnym gratów. I dlatego rozpoczynam sobie zabawę. Chciałbym odkryć tą grę tak na nowo. Nie miałem z nią wcześniej styczności, jak wspomniałem.
Gordon?
A jako że jestem fanem twórczości studia Valve, mam nadzieję, że ta przygoda będzie fajna.
Hold on a sec. I'll get you out of
Będę ją miło wspominać. Oczywiście oceniając Half-Life'a dwa i jego dodatki, należy odrzucić wszelkie jakby względy wizualne. Jest dzisiaj dwa tysiące jedenasty rok, jesteśmy blisko sześć lat po premierze drugiej części i nie sądzę, aby ktoś byłby na tyle, na tyle chamski, aby stwierdzić, że Half-Life dwa na dzisiejsze standardy wygląda brzydko, bo nie wygląda, uwierzcie mi.
You take the gravity.
Yy, grałem ostatnio i przyznam, że niektóre lokacje, modele postaci dalej potrafią urzec, aczkolwiek no wiadomo, jesteśmy, jesteśmy w erze post-crisisowym i, i nie wszystko już tak wygląda fajnie jak kiedyś, no ale nie narzekajmy, tym bardziej, że Half-Life dwa to przecież nie grafika, nie fizyka, a przede wszystkim ciekawie skonstruowany świat, no i fabuła połączona jakby z klimatem science fiction.
I'm sure the Combine haven't forgotten about us. Vortigaunts a few minutes ago. Maybe they're still around. Got a long way to go to find. It'd be nice to have some extra help.
To coś, co mnie urzekło już w pierwszym Half-Life, a tutaj widzę, że jest dowalone do pieca na maksa i to mnie bardzo cieszy. Okej, jesteśmy na początku rozgrywki. Ja będę sobie odkrywać tą grę tak krok po kroku. Wybaczcie moją nieznajomość mapy, niepewność w prowadzeniu postaci, ale no, odpalam tą grę pierwszy raz i mam nadzieję, że wybaczycie mi pewne błędy.
Citadel.
No, za takie widoczki właśnie lubię Half-Life'a. To jest chyba portal. Nie gra, a przedmiot. O Jezu, co to jest? Alyx, ratuj? What the fuck? Dobra, cofam to, co powiedziałem. Half-Life dwa epizod drugi należy do ery Crysisa. Sami widzieliście ten fajny widoczek.
Are you okay?
Tak, dziecinko, jestem zdrowy, cały, gładki.
Like first days all over again. I hope we don't get
Też mam taką nadzieję. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tu się dzieje. Gravity Gun w formie jak zwykle. Ciekawe, czy potrafi przesuwać skały. Nie, nie potrafi. Dobra. Idziemy dalej. Jakaś kopalnia. Half-Life'a dwa przeszedłem jakieś trzy lata temu i to dobre trzy lata temu. Epizod pierwszy ukończyłem gdzieś rok temu. No jeżeli miałbym go ocenić pod kątem podstawki, no to wypada on trochę blado. Zwłaszcza pierwsze etapy w ogóle mnie nie kupiły, wizualnie były odstające od reszty.
I wouldn't be surprised if the rebels use this place.
Natomiast sama końcówka pierwszego epizodu była w moim, w moim mniemaniu całkiem dobra i trzymała jakby poziom podstawki. No ale wiadomo, że do drugiego Half-Life'a rzadko gra, rzadko która gra startuje. Mimo że jestem jakby wyznawcą Epic Games i, i serii Unreal, to, to bardzo cenię to, co zrobiło Valve y, dla F P S-ów i cenię też postać Gordona Freemana, który jest jedynym milczącym bohaterem w historii gier, którą, no, którą, którą po prostu lubię.
Huh.
O, zobaczymy, pobawimy się może tym talerzem przecinającym na pół.
Safe haven it ain't.
O, zombie.
Zombies. I got 'em.
Działa? Działa. Dobra. Butle z gazem chyba też działają. Trzymaj, stary, potrzymaj to. Ech. Bum, bum, bum. Ech, nie trafiłem, mam zeza. Fajnie, że Alyx pomaga na tym wczesnym etapie. Nie mam broni, znaczy właściwie to mam broń w postaci Gravity Guna, ale Alyx, Alyx Vance ma spluwę, którą korzysta przy każdej okazji. Coś tu się... Nie, nie, coś, coś się dzieje chyba. Chyba trzeba oczyścić tą okolicę. Strzelaj, strzelaj. Dobra. Zamknięte. Mhm. Dobra, idziemy. Hmm, jakie fajne biuro. Zamknij za sobą, kochana.
Okay, communication center. Let's see if we can get out a message to my dad.
Dziękuję.
Jaki fajny trzydziestodwucalowy telewizor.
Doctor Kleiner and my dad are up north at an old missile base.
Ciekawe, czy odbiera mecze Ligi Mistrzów.
I hope they're still using this frequency. They're trying to help launch a... Ah, here we go.
No i nici z Ligi Mistrzów.
Damn. What now?
Zresztą chyba i tak polskich drużyn tam nie będzie, więc mała strata.
Huh. If I were to... Hmm. Let me see if I can get it working again.
Hmm. Hmm. Ktoś tu chce być Spidermanem chyba.
What a mess. This could take a while. Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
Co ty tam grzebiesz, dziecino? A, kabel mi podsyłasz. Czyżby to miało być tak? Yeah.
Not sure what I did, but it worked.
To ja to zrobiłem, dziecinko. Nie, przy, nie przypisuj sobie zasług.
Now, to check in.
Ale skok to ładny. Z telemarkiem, jak Małysz.
White Forest! White Forest, this is Alyx Vance.
Chciałoby się powiedzieć, kto wypina tego wina, no ale chcę ten materiał dostosować trochę do młodszej widowni, więc nie powtórzę się.
Do you read? White Forest, come in. White Forest, are you there? Yes, and Gordon too. We're okay. We made it out of City seventeen.
I w międzyczasie, gdy główna bohaterka porozmawia sobie chyba z ojcem, to ja sobie pogrzebię
I can hardly believe it.
Don't worry, Dad, we're fine.
po tym pomieszczeniu. O Jezu!
But something really strange is happening with the Citadel.
Chomsky? Chłopie, ja cię przeniosłem kiedyś na jednej mapie w Left four Dead. Co ty tu robisz?
It's the Combine.
Czyżby był związany z tobą jakiś achievement? Mhm.
Is the infancy of
Pewnie tak, ale zostawię ciebie.
full strength.
Chcę sobie na razie przejść tą grę
Except this time we won't last seven minutes.
i zobaczyć, czy da się ciebie w ogóle przejść, przenieść przez całą grę.
Gordon, what if that's why they were sending so much data from the Citadel?
Bo chyba na tym polega ten słynny achievement.
So that...
From the Citadel?
In the control room, they were feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence.
No tutaj jakieś gadu-gadu, mnie to nie interesuje w tym momencie. Interesuje mnie Chomsky i jego czerwony kapelusz. Kapelusz gnoma.
I downloaded the whole packet. They've been chasing us ever since.
Tak swoją drogą fajnie, że Valve krzyżuje jakby swoje marki. Mieliśmy Chomskiego w Left four Dead. Yy, jest to oczywiście miły ukłon w stronę fanów. Yy, niektórzy na pewno zrozumieli ten żarcik.
Good God.
No a teraz Chomsky jest w drugim epizodzie, a raczej był, bo Left four Dead jest grą młodszą od drugiego epizodu.
Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely...
Dobra, kończcie tą dyskusję, bo chcę iść do przodu.
Get here as quickly as you can, you two.
No. Jakieś zakłócenia. No nie widzisz, nie zapłaciłeś abonamentu.
You're breaking up. Come in. Dad, are you there?
Koniec transmisji.
Dad! Oh, no.
Jeszcze z wzorcem amerykańskich filmów postawię krzesło pod drzwiami, aby nikt nas nie zaszedł od tyłu.
They're still tracking us. We need to keep moving.
No i otworzyły się drzwi z drugiej strony.
Come on, this way.
Nara, Chompski. Co tu się dzieje? Jakaś kopalnia? Znowu? O Jezus! Nie mam czym strzelać. Alyx, ratuj, ratuj. No. No nie daj się pchać, no. Strzelaj. Dzięki. O Jezu! Lubię Half-Life'a właśnie za takie momenty. Wybaczcie, że tak krzyczę, ale jestem na razie jak najbardziej na tak z klimatem drugiego epizodu. Początki ma na pewno lepsze niż pierwszy epizod, który był zupełnie jakby wyprany z klimatu. Tu, tutaj chyba trzeba rozwalić te deski. O Jezu! Tadam! I jest przejście. Fajnie, że drugi epizod korzysta z tej słynnej silniki, si, przepraszam, słynnej, słynnego silnika Source i, i, i tej całej fizyki.
Nice. That did the trick. I can always count on you to find a way through.
Zresztą zabawa fizyką w drugim Half-Life należała do bardzo przyjemnych.
Doctor Magnuson has an old rocket up at White Forest. He's been hoping for the day when he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa.
Jeżeli tak będzie dalej, no to H, epizod drugi ma u mnie spore plusy.
But getting a launch off while the Combine was intact? There was just no way.
Hmm.
I'm not sure how they'll use the satellite to shut down that portal, but I guess we'll find out when we get there.
No dobra, to będziemy szli dalej. Ja tymczasem wam bardzo dziękuję za, za obejrzenie materiału do końca. Yy, grę sobie przejdę, oczywiście w wolnym czasie. Liczę na wasze komentarze i opinie odnośnie drugiego epizodu, jak go oceniacie, czy go lubicie, czy jest waszym zdaniem lepszy. No i to by było na tyle. Grę przejdę w wolnym czasie i postaram się o niej coś więcej powiedzieć. Trzymajcie się ciepło.